Dobry wieczór, witam Was we wtorek, prawie dwudziesta pierwsza. Bardzo rzadko w ogóle nam się zdarza, że robimy tak późno zakupy, ale dzisiaj po prostu nie było jak. E, praca, miałam szczepionkę, ortopedę psa, wszystko. E, I po prostu tak się złożyło, że zrobiłam plan bardzo późno, o dziewiętnastej, po dwudziestej dopiero mój mąż pojechał, ja jeszcze miałam inne rzeczy, ale plan się szybko udało zrobić. Nie wszystko będzie według planu, bo było tak przebrane, że kilku rzeczy nie było i tylko mąż mi powiedział, jak wszedł, że nie przy-, na przykład nie było mięsa, e, takiego jak chciałam, e, ale wziął inne, więc powymieniam sobie i pewne rzeczy mi się już rozjechały z tego co widzę, ale to nic takiego. E, mam ciągle kopertę z gotówką, e, sprawdza się to dobrze. Zauważyłam jedną rzecz, mniej się kupuje na promocjach, w takim sensie na zaś, bo wiecie, że w kopercie macie określoną kwotę, ma Wam wystarczyć do końca miesiąca, to znaczy takie jest moje założenie. E, więc nie kupuję, nie wiem ile tego. Dzień dobry, tak, chciałeś zaznaczyć delikatnie, że jesteś. Dziękuję. E, dobra, no to co, jedziemy. E, od dwudziestego sierpnia do trzydziestego plan. Dzisiaj miałam zrobić, e, gotowaną pierś i ona jest zmiksowana później z majonezem, z jogurtem. E, może być podawana z, e, ziemniaczkami na chrupko, z surówką. E, I już widzę, że plan się nie uda, dlatego że jest dużo schabu, który jest tu. I to jest ten o, schab. Nie marnuję, więc, e, ja teraz go zrobię po prostu. Rozbiję go, e, dam przyprawy, włożę do airfryera z niewielką ilością oliwy, e, i będą takie bitki po prostu zrobione, mm, no beztłuszczowo, no prawie. E, więc mam takie dwa opakowania, więc zrobię te wszystkie bitki teraz i przetworzone już można spokojnie sobie zamrozić, jeżeli, e, zostaną. A myślę, że tak, bo są dwa opakowania. Więc na jutro do pracy ziemniaczki już mi się w airfryerze pieką z tymiankiem. Jest też surówka, którą mój mąż złapał i której nie planowałam. To jest tego typu suróweczka i też ją jutro wezmę do pracy dla siebie i dla męża. Nie wiem, z czym ona jest, z kukurydzą. Ja ciągle w deficycie tysiąc pięćset do tysiąc sześćset kalorii. Gdzie tu jest kod paskowy? O, jest, dobra. Żeby sobie wyliczyć, po prostu patrzę, czy jest, bo na Fita tu jest fajna opcja, że możecie z kodu paskowego sobie dany produkt, mm, sczytać i od razu całą tablicę Wam tam szczytuje i gramaturę podajecie, więc to jest wygodne. To na jutro suróweczka ta, żeby się nie popsuła dla mojego syna. Też będą bitki, też ziemniaczki, ale chyba mu zrobię może jakąś surówkę. Nie wiem, czy zostanie po prostu, może mu zrobię jakąś sałatkę taką z sałaty lodowej, albo kapustkę on lubi, mogę mu zrobić też spoko. Dużo pomidorów jest, także i cebulę swoją mam. I tu mi się rzuciło coś w oczy, niedawne moje odkrycie. To jest e, dżem. Dżem. E, dżem o bardzo silnym smaku kokosa. Ja kocham kokosa chyba i ananasa. E, kocham kokos w każdym wydaniu, e, czy to w kosmetykach do ciała pachnące kremy, czy, czy do jedzenia różne rzeczy bardzo lubię i ma to bardzo słodki, kokosowy smak, fajne do chrupkiego chleba, czy różnych takich zamienników chlebopodobnych, bardzo fajne odkrycie wakacyjne, także bardzo fajna rzecz. Później mamy bolognese i tu właśnie hmm, nie ma mięsa, bo nie było już mięsa mielonego z łopatki ani, ani żadnego innego wieprzowego. A się zastanawiam, czy po prostu do tego nie zrobię innego mięsa. Mam tylko to, dwa takie opakowania filetów z kurczaka i może rzeczywiście tak zrobię, wiecie, że mm, albo zrobię jakąś e, mm, putaneskę, albo może z oliwą. Kurczę, ja tu zaznaczę, żeby to zrobić inaczej. Zrobię mm, albo oliwa, czosnek może, a nie, makaron zrobię, ale napisałam makaron, makaron, mm, plus pomidorki, plus czosnek i po prostu na patelnię z oliwą fajną, aromatyczną i czosnkiem i będzie super. Pomidorki ja mam swoje takie zawekowane jeszcze, one są, e, zrobiłam takie weki, że na górze jeszcze umieściłam centymetr oliwy, to jest bardzo fajne, aromatyczne, więc to będzie takie proste danie, ponieważ nie było mięsa, no ale to nie szkodzi, nie musi codziennie być mięso. Zupa pieczarkowa, planuję zrobić najprostszą taką, wiecie co, nawet zupę krem i do tego dodam trochę śmietanki, więc to będzie bardzo proste. Można do tego później dać na przykład albo do środka ziemniaczka, albo później jakieś grzanki, coś bardzo takiego podstawowego. Tu mam makaron ryżowy, on mi został w garderobie, <laughs> w garderobie, w mojej spiżarce. I do tego właśnie fajnie będzie pasować filet z piersi. Do tego można dać szczypiorek, do tego można kapustę z marchewką. Marchewka? Hmm, jest. Jest, dobra. Bo już nic nie miałam po powrocie z urlopu, wiecie co, nic nie mam. E, więc te rzeczy trochę podsmażyć i z tym makaronem ryżowym na patelni e, zrobić trochę też piersi do tego, też bardzo spoko. Później tortilla z warzywami z humusem. Hmm, humus. Bardzo lubimy tego temat, tego typu rzeczy. Ja czasem robię sama humus, ale powiem Wam, ja lubię te kupne i, i one mi po prostu smakują, są wygodne, więc często kupuję, czasem robię. I do tego tortille takie zwyczajne, to oczywiście sobie przeliczę. Taki mój obiad na bazie tortilli może mieć od czterystu do pięciuset kalorii, także mogę tam sobie dać jeszcze fetę, żeby podbić trochę białeczko. Dodam sobie trochę kapusty albo sałaty, no po prostu co tam macie, pomidora. Można posmarować serkiem, o takim serkiem na przykład tą tortillę i zawinąć i jest fajny obiad. Fajna jest wersja też z tuńczykiem, ale to staram się raczej jeść w domu, a nie w pracy. Makaron ze szpinakiem i fetą, czyli najprostsza rzecz na świecie, szpinak, gdzieś feta. I makaron mam jeszcze w spiżarce, hmm, chyba świderki, taki zwyczajny durum.
Ryż smażony po chińsku. Co ja miałam na myśli? To jest normalny ryż, słuchajcie, <laughs> po lidlowsku chyba, a nie po chińsku. Zrobię basmati, zrobię z piersią, bo mam dwa opakowania i to wystarczy. Trochę groszku dodam, trochę marchewki, trochę kapustki i będzie mój po chińsku, po moim chińsku, tak? Bez, nie daję tych takich saszetek chińskich do środka. Dam sobie sama jakieś tam przyprawy, które lubię. Może być na przykład słodka papryka, niektórzy dają wędzoną paprykę, różne rzeczy mam, to tu zapodam. Makaron. O, mielone. Kurczę, i co? I co mam tu zrobić? Mielone z manekina, z groszkiem, z marchewką, z groszkiem. Ale wiecie co, wycwanię się. Co jutro jest? Środa, czwartek, piątek, sobota, niedziela. Tu będziemy u rodziców i wiem, że mama szykuje dla mnie, może nie tak dla mnie jak dla mnie, ale dla mojego syna, kotlety z groszkiem i marchewką, więc ja sobie tu napiszę od mamy. Od mamy, bo się dzisiaj pytała właśnie, czy coś zrobić. Ja mówię, jak ci zostaną te kotlety, to wezmę, więc prawdopodobnie wezmę od mamy kotlety, więc tu mi zostanie. To zje moja rodzina, ja sobie pewnie zrobię pierś jakąś najprostszą, albo omleta sobie zrobię, no coś tam wiecie, bo nie chcę jeść kotleta smażonego, chociaż mogłabym wliczyć go. Hmm, zobaczę, zobaczę jak wyjdzie, bez przesady. Później naleśniki ze szpinakiem z fetą. Mogłoby być też na przykład naleśniki z pieczarkami, z cebulką. Yy, można zrobić na przykład z kapustą kiszoną, taką podduszoną, ale zobaczymy, czy ze szpinakiem i z fetą, bo jedno opakowanie mam, nie jestem pewna, zobaczymy. Można też na słodko tu zrobić. Na razie tak zostawię i zobaczę później. Pizza z gotowego spodu, czyli pinsa. Yy, Pinsa fajnie się mrozi, bez problemu można wyjąć na daną okoliczność. Możecie posmarować jakimś przygotowanym sosem do pizzy, który robicie, ale wiecie co, jak nie macie jak, to i ketchup będzie ok. O, to mój airfryer mówi, że ziemniaczki są gotowe. Dobra, skończył mówić. E, więc ja mam jeszcze sos do pizzy, który sama robiłam, chyba zamroziłam, wydaje mi się, że w słoiku, więc go z odmętów wyciągnę i mąż wziął z promocji wielki blok sera żółtego, który jeszcze mam. Więc ja mam starkowany, zamrożony, to starkuję i e, no garścią po prostu tutaj posypię, potem dam tutaj zwyczajną szynkę, najzwyczajniejszą, już nie żadnych tam dojrzewających coś tam. O, trzeba zamrozić. Tego typu dam po prostu szyneczkę i będzie pinsa, do tego obok sałatka.
E, dobra. Sałatka z grillowanym mięsem plus awokado, czyli najprostsza sprawa na świecie. Jeżeli mi nie starczy tutaj sałaty do tego dnia lodowej, to jeszcze sobie dokupię. E, więc sałatkę planuję robić na sałacie lodowej. E, grillowane mięso to airfryer, pierś z kurczaka i, a, i cała reszta rzeczy dostępnych. E, awokado jest teraz twarde, na tamten ten moment zaplanowany będzie fajne, miętkie. E, groszek można dodać. To jest bardzo fajne. O, zaplanowałam na trzydziestego sierpnia, ale chyba to wcześniej zrobię. E, to jest chyba tureckie danie i robi się to tak, że mm, Francuzi robią to tak, że kroją bakłażany na plastry, które sparzają gorącą wodą, y, i później pieką w piekarniku. Y, turecka kuchnia, chyba turecka, robi to tak, że grilluje się po prostu pokrojonego bakłażana z dużą ilością oliwy. Później ten sam bakłażan idzie do jakiegoś robota kuchennego z y, jogurtem greckim, cytryną, czosnkiem i miętą. I z tego się robi taką pastę. Ona jest taka bardzo orzeźwiająca w smaku. Ja tą pastę bardzo lubię. Ona jest propozycją taką śniadaniową, ale może równie dobrze do grzanki być. E, może równie dobrze być propozycją obiadową. Ja po prostu pomyślałam, że zrobię taką propozycję obiadową na grzance, na takim chlebie rustykalnym. O, tutaj jest. Na tym chlebie. Więc grzankę po prostu fajnie opiec z dwóch stron, zrobić po prostu grillowanego bakłażana, który później się a, robi właśnie z jogurcikiem, z miętą i z miętą w sensie, no mi mięta rośnie na balkonie, <laughs> taką miętą i cytryną i czosnkiem. Jak ktoś nie ma mięty, to niech pominie, nie lubi też niech pominie, bo bakłażan to jest bardzo fajne warzywo, ale lubi się psuć za szybko, więc myślę, że to sobie zamienię z którymś tematem, może makaronem ze szpinakiem albo, co, albo tym tutaj, że po prostu szybciej to trzeba zjeść, żeby był taki fajny, jędrny. Ten temat bardzo lubi moje dziecko. Ja czasem robię sama sajgonki, bo one są dosyć proste w airfryerze. Nie ma takiego super efektu, wiecie co, jak te gotowce. Żeby był taki efekt, to a, muszę zrobić sajgonki z papieru ryżowego, które no właśnie tak zakręcam wszystko w środku i tak dalej. I później jeszcze takim pędzelkiem silikonowym e, machnę ze dwa razy oliwą, żeby w airfryerze był taki efekt e, spaloności, opiekalności, czegoś tam. E, więc to tak, to, to mu zostawię na jutro, niech sobie sam zrobi, tam ze trzy pewnie zje. E, One są takie okej, powiem Wam, nie jestem fanką, wolę te swoje, bo e, tam po prostu napcham, wiem co tam jest w środku, a to taki zawsze dziwny jakiś posmak jest. Ale dobra, raz na jakiś czas można zjeść. E, dużo owoców, bo mi się chce owoców, mężowi też się chce owoców. Widzę, że dużo baba, babanów, <laughs> bananów nabrał, bardzo fajnie. Ja używam banana, pół banana biorę sobie do koktajlu białkowego, czasem na wieczór, a ze dwie miarki izolatu, a czasem mleko owsiane albo bez laktozy, bardzo różnie. I robię sobie taki koktajl mm, białkowy, więc też jest spoko. Albo samego banana. Mam ochotę na coś dzisiaj po prostu bardzo węglowodanowego, bo dzisiaj zjadłam za mało. Chyba z dziewięćset kalorii mam na liczniku, a jest godzina dwudziesta pierwsza, jestem głodna. Nie wiem, czy nie dobiję owocem, chociaż nie powinnam tak robić, ale <laughs> mam bardzo ochotę. O, może jabłuszko. No jabłko mam ochotę, chyba sobie zjem. Także bardzo spoko zakupy. Wartość zakupów to czterysta sześćdziesiąt złotych. No wiadomo, że mogło być lepiej, ale katastrofy też nie ma. I założyliśmy z mężem tak, że plan jest wiadomo na więcej, ale w piątek mamy możliwość jeszcze po pracy dokupić jakieś rzeczy, ewentualnie w przyszłym tygodniu, żeby nie kupować za dużo, kupić mniej. Jestem ciekawa właśnie tego naszego zadania, czy zmieścimy się w mniejszym budżecie, po prostu dwa tysiące, bo ostatnio płynęliśmy z kasą. I jestem ciekawa, na czym te pieniądze tak idą, żeby to rzeczywiście było na jedzenie. I teraz mając tą kopertę z gotówką sprawdzam po prostu, czy to może wyjść. I zobaczymy. No powiem Wam, że jest to dosyć wygodne. Wygodnie mi jest z gotówką ogólnie, żeby wziąć, pójść i tak dalej. Także podoba mi się to. Prawdopodobnie zrobimy tak też w przyszłym miesiącu. Zobaczymy jeszcze, czy w tym miesiącu wszystko starczy. Możliwe, że jeszcze ze trzy stówki mi zostały w kopercie na jedzenie. E, więc e, powinno wystarczyć. Zobaczymy, zobaczymy, co się okaże, bo to wiecie, różnie bywa, nie? Bo tu są rozpisane obiady, ale przecież jeszcze jemy śniadania i mm, kolację. E, więc czasem po prostu brakuje czegoś i tego nie do końca widać. E, no zobaczymy, możliwe, możliwe, że starczy. Rzeczywiście trochę mniej pewnych rzeczy mój mąż wziął. Na przykład troszkę mniej ziemniaków, bo to jest dosyć niewiele. Mały arbuz, kapusta fajnie, bo to wiecie, różne rzeczy z kapusty można zrobić. To jest bardzo fajne warzywo, uwielbiam. E, ciastka dla mojego syna maślane, a dla nas e, bardzo lubimy tą czekoladę. Napita orzechami jest ekstra, więc na raz potrafimy z mężem zjeść tą czekoladę, jest pyszna. Ciekawa jestem, ile ona ma w całej. pięćset osiemdziesiąt siedem w całej ma, akurat sto gram waży, więc można sobie zobaczyć, że prawie sześćset kalorii ma w całej. O kurna, no to muszę uważać.
<laughs> No to orzechy pewnie tak tego. Yy, dobra, słuchajcie, to ja się biorę do roboty, zaraz ziemniaczki mi się zrobiły. E, teraz zrobię szybciutko schab, żeby się nie popsuł. Powsadzam wszystko do zamrażarki, co trzeba, do lodówki. I co? I poprzestawiam sobie później te dni. Czasem jest tak, że piszę, piszę po prostu bez dat różne rzeczy i jak robię określony przepis, to sobie go skreślam i widzę, jakie są na kolejne dni, więc nie zawsze jest tak, że danego dnia mam ochotę na przykład na zupę pieczarkową, tak? Więc zrobię sobie to w kolejnych dniach. Ogólnie, żeby mieć te przepisy i e, móc sobie je też zmieniać, dopasowywać, bo widzicie, to, to nie jest idealne, bo ja coś sobie zaplanowałam, ale tego nie było, ale to w ogóle nie szkodzi, więc e, trzeba mieć taką zdolność też zmiany. Tego nie było dawno u nas. O. Chętnie sobie też do śniadania do pracy wezmę. Zrobię sobie do śniadania jutro do pracy chleb tostowy, ten pełnoziarnisty z humusem i kabanosem i pomidorami. Coś jeszcze? Nie, wystarczy. I to tyle, to chyba taki szybki film. Słuchajcie, wam rzucę na wieczór i lecę, bo jeszcze robota przede mną, a yy, pół godziny temu miałam się położyć spać, także tak, to już widzę, że to nie wyjdzie. A dodatkowo ostatnio mi się bardzo źle spało i obudziłam się dzisiaj o czwartej rano i już nie mogłam spać. Yy, było super, także teraz muszę odespać, a tu jeszcze robota czeka. <laughs> Dobra, yy, kończę i co? Buziaki i witam serdecznie po moim urlopie. Wróciłam do żywych i działamy. Buziaki.